Prawdopodobnie znasz dziesięć przykazań z Biblii. Są one powszechnie uznawane za dobre rady. Nie morduj, nie kradnij, szanuj rodziców i tak dalej.
Ale to tylko pierwsze dziesięć. W sumie było sześćset trzynaście przykazań. Zostały one dane starożytnemu Izraelowi i można je znaleźć w pierwszych pięciu księgach Biblii, po hebrajsku zwanych Torą.
Słowo Tora najczęściej tłumaczone jest jako prawo, bo zawiera te wszystkie przepisy. I czytając je zastanawiasz się, czy ja też mam przestrzegać niektórych z nich, a może wszystkich. Po co właściwie jest to prawo?
No więc to tłumaczenie jest nieco mylące, bo o ile Tora zawiera prawa, to sama księga jest raczej opowieścią o tym, jak Bóg tworzy ludzi nowego rodzaju, którzy są w stanie w pełni kochać Boga i innych. Gdy Jezus nauczał o Torze, to mówił, że On tę historię doprowadza do wypełnienia.
To jak wygląda ta historia i jak się wypełnia?
Na początku Bóg stwarza ludzkość, która się buntuje. Potem Bóg wybiera Abrahama, by błogosławić wszystkim narodom poprzez jego rodzinę, która kończy w egipskiej niewoli. Ale Bóg ich ratuje. Później na górze Synaj Bóg zawiera przymierze z Izraelem. I wszystkie prawa, które Mojżesz przekazuje Izraelowi, są warunkami tej umowy. To coś w rodzaju konstytucji. Niektóre prawa dotyczą rytuałów i zwyczajów, które odróżniają Izraelitów od innych narodów. Inne prawa dotyczą sprawiedliwości społecznej i moralności. Przestrzegając ich, Izrael miał pokazać innym narodom, jaki jest Bóg.
Okej, czyli reszta Tory to po prostu pełna lista praw, jakie Mojżesz przekazał Izraelowi.
Nie, reszta Tory kontynuuje opowieść. Te sześćset trzynaście przykazań to tylko niektóre z tej pierwotnej konstytucji. Ale nawet one zostały porozdzielane i umieszczone w strategicznych miejscach tej opowieści. Teraz się skup, bo zobaczysz bardzo wyraźny schemat. Mojżesz przekazał pierwsze prawa Izraelowi.
Tak, nie oddawaj czci innym bogom, nie rób bożków.
A zaraz potem jest historia o tym, jak Izrael łamie właśnie te prawa.
No tak, oddają cześć złotemu cielcowi.
Potem Mojżesz daje im kolejne prawa i po nich są kolejne historie buntu. Kolejne prawa, znowu bunt. Kolejne prawa, kolejny bunt. Już widzisz, o co chodzi.
Tak, ile praw by nie mieli, oni nadal będą się buntować.
Więc pod koniec Tory Mojżesz wygłasza swoją ostatnią przemowę do Izraela, kiedy lud przygotowuje się do wejścia do nowego domu. Mówi im, wiem, że nie będziecie przestrzegać wszystkich Bożych praw. Udowodniliście, że nie jesteście do tego zdolni. Mojżesz mówi, że problemem są ich twarde serca i będą potrzebowali nowych, jeśli mają naprawdę przestrzegać Bożego prawa. I miał rację.
Dalszy ciąg opowieści opisuje całkowitą klęskę Izraela.
Wchodzą do ziemi, łamią wszystkie prawa.
Kolejna część Biblii w tradycji żydowskiej to piętnaście ksiąg prorockich, które wracają w rozważaniach do tej historii. Na przykład Ezechiel powiedział, że jeśli Izrael ma być posłuszny prawu, Boży Duch musi przemienić ich twarde serca w miękkie. A Jeremiasz pisał, że wtedy posłuszeństwo Bożym przykazaniom nie będzie odczuwane jako obowiązek, bo będą one zapisane w ich sercach. A Izajasz zapowiedział przyszłego przywódcę, Mesjasza Izraela, który będzie przewodził ludziom w posłuszeństwie prawu. W tradycji żydowskiej wszystkie te księgi razem są określane mianem prorocy, nawet księgi historyczne, bo kontynuują tę samą opowieść z perspektywy proroków.
Czyli mamy prawo i proroków, a w nich spójną historię o tym, że Bóg chce błogosławić cały świat poprzez lud Izraela, który, jak się okazuje, potrzebuje nowego serca.
A Jezus widział siebie jako kontynuatora tej historii. Zgadzał się z prawem i prorokami, nauczając, że to z serca człowieka pochodzi to, co najgorsze w ludzkiej naturze. Tak jakby ustawienia początkowe naszych serc sprzeciwiały się Bożemu prawu. Ale Jezus mówił też, że przyszedł, by rozwiązać ten problem i, jego słowami, wypełnić prawo.
Co dla niego znaczyło wypełnić prawo?
Po pierwsze powiedział, że wymagania wszystkich praw Tory mogą być wypełnione w tym, co nazwał największym przykazaniem, że mamy kochać Boga i innych.
To wydaje się raczej proste. Przecież wszyscy chcemy kochać.
Ale Jezus pokazał, że miłość wymaga dużo więcej niż nam się wydaje. Jezus cytuje prawo, nie morduj, i mówi, tak, niezabijanie jest oznaką miłości, ale dodaje też, że jeśli traktujesz kogoś bez szacunku lub jeśli żywisz wobec kogoś urazę, wtedy również naruszasz Boży ideał moralny, bo nie traktujesz tej osoby z miłością. Jezus powiedział, że prawdziwa miłość powinna dosięgać nawet naszych wrogów. Więc mimo, że to przykazanie wydaje się proste, Jezus pokazuje, że nasze serca nie są jeszcze zdolne do wypełnienia nawet tego podstawowego przykazania.
To przygnębiające.
Jednak tam, gdzie Izrael zawiódł, Jezus doprowadził tę historię do wypełnienia. Jako Mesjasz Izraela w pełni kochał Boga i innych i pokazał wszystkim narodom, jaki naprawdę jest Bóg. Dokonał tego poprzez akty współczucia i miłosierdzia, a ostatecznie przez ukochanie swoich wrogów na śmierć. Kiedy zmartwychwstał, powiedział swoim naśladowcom, że pośle Ducha Bożego, by przemienił ich serca, żeby mogli Go naśladować i wypełniać cel prawa, którym jest kochać Boga i bliźniego. W ten sposób wypełnia się historia z prawa i proroków. Jak powiedział apostoł Paweł, kto kocha, wypełnia prawo.